Witajcie, to jest panel kontrolny do X C P N G. Jeszcze nic nie zainstalowane, to jest czysta instalacja na komputerze, nie wirtualna maszyna. Mm, to jest jeszcze w trakcie budowy, więc nie wszystko działa. Najważniejsze jest deploy X A do postawienia maszyny wirtualnej, która zarządza, y, tym całym X C P N G, w której wszystko się dodaje, dyski, ym, wirtualne maszyny tworzy. Tutaj w sumie też można, ale taki do zarządzania to się stawia wirtualną maszynę. I teraz tak, ym, przy instalacji X C P N G dodałem jeden dysk do, dla wirtualnych maszyn. W kolejnych odcinkach pokażę, jak dodać dysk do, ym, do tego całego X C P N G i też jak, ym, dodać dysk twardy bezpośrednio do wirtualnej maszyny. Teraz tak, wybieramy sobie dysk, sieć, dajemy, ym, adres I P, ja dam statyczny, maska, D N S, gateway, to dodamy sobie hasełko, powtarzamy. Do S S H włączony, hasełko, oj, jeszcze raz. I robimy deploy. Trochę trzeba poczekać, aż się, mm, cała maszyna postawi.
Ją wykorzystamy tylko do postawienia maszyny wirtualnej z systemem do zarządzania tego X C P N G, ale w wersji Community Edition, ponieważ ten postawiony tutaj X O A ma ograniczenia, ponieważ trzeba byłoby się zalogować, w sensie zarejestrować i po paru dniach wersja ta przestaje działać. Dlatego my zrobimy sobie, postawimy maszynę z Community Edition, gdzie działa praktycznie wszystko. Tylko przy aktualizacjach wyżej trzeba to robić samemu, ale to też jest proste. Kiedyś tam pokażę, jak wyjdzie nowsza wersja. No, kończy już importowanie tego systemu. Jak widać, już jest zielona strzałka, czyli on już pracuje. No i jest postawiony. Tu mamy akces tu do tego X O A. Konsola działa. Tutaj za chwilę się dopiero to zrobi. No i jak widzimy, jedna V M-ka, dwa procesory. No i deploy się powinno zmienić na access. Damy logout. Jest dwieście dwadzieścia. Advance. I mamy, tu był R F B com. Cyk, żeby mnie zapamiętało. Nie. I teraz tak, nie jesteśmy zarejestrowani, dlatego to widzimy.
Ogólnie tak to wygląda. Tu jeszcze na razie nie mamy tego naszego serwera dodanego. Tutaj to robimy. Dodajemy nasz serwer. Jak widzimy, nie mamy też ani dysków, nie widać. Nic, po prostu nic tu na razie nie mamy. Przechodzimy do ustawień, serwer i dodajemy. Nasza maszyna, adres, user, hasło i musimy zaznaczyć allow, inaczej nam się nie połączy. Chwileczkę czekamy i jesteśmy połączeni z naszym serwerem. Update'ów nie zrobimy też, bo nie jesteśmy zarejestrowani. Możemy się zarejestrować, ale mi ten czas darmowy już tam minął. I do użytku domowego spokojnie wystarczy ten Community Edition. Wszystko tam działa. Także zaraz postawimy sobie wirtualną maszynę. Tu mamy storage. Teraz, żeby wgrać I S O, musimy dodać storage. Wybieramy, na jakiej maszynie. Zrobimy sobie I S O S. Teraz robimy lokalnie. I S O jest oddzielnie do y, dysków. Lokalnie zrobimy sobie y, nie, media i create. Jest, dodał nam, zrobimy rescan, żeby dodał do wszystkich puli i teraz możemy zaimportować yy, dysk. Zrobimy I S O i przeniesiemy sobie Debiana do postawienia Xen-Orchestra Community Edition.
Mamy I S O już na, na maszynie. Tylko to I S O wgrywa się nie na hypervisora, tylko jest na tej maszynie wirtualnej. I teraz tak, robimy nową maszynę wirtualną. Wybieramy, jaka maszyna, na której ma stać. Template Debian. Tu robimy Xen-Orchestra Community Edition. dwa, dwa giga ramu wystarczy. I S O wybieramy teraz Debiana. Karta sieciowa E T H zero. Dysk sobie nazwiemy tak samo. sześćdziesiąt cztery giga. Teraz nie chcemy, żeby się uruchomiła automatycznie, więc to wyłączamy. To musimy zaznaczyć, bo to jest, to będzie maszyna, która tym wszystkim zarządza, czyli musi wstać po jakiejś awarii czy coś, musi wstać razem z hyperwizorem. No i tyle. Create. Maszyna wirtualna została utworzona, ale zróbmy sobie jeszcze power to. No i tyle. Przechodzimy do konsoli. Tutaj różne są konfiguracje tego. Przechodzimy do konsoli. Start. Maszyna wirtualna nam się uruchamia i instalujemy Debiana. Angielski niech będzie. To wszystko niech zostanie sobie. Teraz tak, tutaj nie widzimy wszystkich parametrów, ponieważ trzeba dograć um, dodatkowe sterowniki. To zrobimy, jak już nam um, będzie działać system. Community Edition bez hasło roota. Full name niech będzie Jest to byle co dalej, to jest tylko system podstawowy. Instalujemy bez środowiska graficznego, bo nie jest do niczego potrzebne. Nie skanuj. Menedżera sobie weźmy z Polski, bo to najbliżej. To chyba już nawet będzie. Nie, jeszcze tego nie widać. Odznaczamy S S H serwer. Dobrze by było postawić też. Ten missing patch, y, zainstalujemy dopiero jak postawimy tą wirtualną maszynę, y, która się teraz instaluje. Bo tak z tego poziomu T X A niestety tego nie zrobimy, bo nie jesteśmy zarejestrowani. No i continue. Wysuwamy dysk. Działają.
Teraz się połączymy z tą maszyną wirtualną poprzez S S H, żeby dokończyć instalowanie tego Xen-Orchestra Community Edition. No to jesteśmy już zalogowani po S S H do naszego Xen-Orchestra Community Edition. Teraz sobie przejdziemy na roota. Oczywiście update. Teraz sobie zainstalujemy jeszcze bash. Link do strony, z której to instaluję, będzie w opisie. Dobra, skończone. Tu mamy podane, to jest nasz adres I P. To są dane do logowania, ale jeszcze musimy parę rzeczy dograć. Zajmiemy się tym.
Mamy certyfikat zrobiony. Teraz trzeba to jeszcze tylko w pliku konfiguracyjnym wyedytować. Szukamy port osiemdziesiąty, haszujemy, otwieramy cztery cztery trzy, certyfikat i key i wkleimy raz i tutaj i zapisujemy. I jeszcze tylko robimy restart usługi i możemy się logować do panelu naszej wirtualnej maszyny. Tam był numer sześćdziesiąt jeden, tak. I teraz tak, jesteśmy jeszcze w tym pierwszym X O A, który był tam robiony przez deploy i musimy najlepiej rozłączyć ten pool tego hypervisora z tym, z tą wirtualną maszyną. I robimy to po prostu przez usunięcie, remove. To już będzie nam, ta wirtualna maszyna nie będzie nam potrzebna. I z poziomu dashboardu możemy ją wyłączyć, czy nawet usunąć. Aha, to zrobimy za chwilę tutaj. I możemy to spokojnie wyłączać. Change state i shutdown. Tu już nie chodzi. Teraz się przełączamy na sześćdziesiąt jeden. Oczywiście tak, bo to jest nasze. I tu się logujemy Admin, admin i hasło admin. I tak, Xen-Orchestra from the sources. Nie zapamiętuj. I tak. To jest do, że to używamy. Będziemy to widzieć za każdym razem, jak się będziemy logować. Setting, user. Zrobimy sobie usera jako administrator i create. Można było tego wyedytować, ale myślę, że tak jest chyba bezpieczniej, lepiej. Nie zapamiętuj. Admina usuwamy. I tak jak wcześniej dodajemy serwer, czyli X C P N G, adres sto siedemdziesiąt dwa dwadzieścia sześć dwieście dziesięć, user root, hasło, tak, connect. I jesteśmy, mamy dodany nasz serwer pool, czyli nasz ten serwer z hypervisorem i tu mamy te patche. Instalujemy je i nasz serwer powinien się sam zrestartować. Jeżeli nie zrestartuje się, musimy po prostu sami go, e, zrestartować. No i dobra, maszyny się zrestartowały. Patche są zainstalowane. Teraz dodamy sobie do wirtualnej maszyny I S O musimy wybrać Quest Tool, konsola. Tutaj też już mamy. Logujemy się. Na konto roota przejdziemy. Teraz montujemy mm, I S O. Przechodzimy tam i install S H. Czyli zainstalować jest. Mamy zainstalowane. Możemy płytę wysunąć i już w tym momencie mamy wszystko pokazane. Jest Management Agent wykryty i w tym momencie mamy już wszystko postawione, gotowe do działania. Jeszcze tylko na koniec możemy usunąć tą wirtualną maszynę z X O A. To już zrobimy sobie z poziomu tego właśnie, e, bezpośrednio z hypervisora. To jest ta maszyna, którą usuniemy. Pull, wirtualna maszyna jest wyłączona. Zaznaczamy delete i już jej nie ma. I do zarządzania teraz naszym X C P N G to jest oto ta maszyna. <clears throat> To, co robiliśmy wcześniej przez stronę, yy, do Xen-Orchestra, możemy też zrobić właśnie tutaj z poziomu tego. Tak samo, o, jeszcze się nie pokazało, ale tu jest to samo też, tylko właśnie to jest wszystko w tra-, w trakcie budowy i powinno się tu pokazać też, e, terminal od X C P N G.
Tu mamy Access X O A i nas przenosi do wirtualnej maszyny, która jest do zarządzania tym wszystkim. Dziękuję, pozdrawiam.